Rozdział 121. Przed drugim generalnym natarciem widmo zdobyte i utrzymane. Niemcy robią próbę odbicia widma. Baon musi ich powstrzymać. Dowódca trzeciej kompanii tego baonu nie ma ani jednego oficera, tylko w jednym z plutonów podchorążego Krukowskiego. Wysyła jednak oddział szturmowy i odpiera Niemców. Atak główny idzie na stanowiska drugiej kompanii. Początkowo we mgle i krzakach nie można było dojrzeć niemieckiej piechoty. Tylko zbliżający się coraz bardziej ogień szpandałów ostrzegał, że już blisko. Najgorętsze walki rozgorzały na odległości szturmowej. Doszło do tego, że stojąc naprzeciw siebie w odległości 20-30 metrów, cytuję za pisemnym meldunkiem dowódcy kompanii, podporucznika Bębnowicza, przez 10 minut obrzucali się granatami i ogniem Thompsonów i Schmeisserów, a żadna ze stron nie ustępowała. Sytuacja stawała się krytyczna, brakowało granatów i amunicji. Moment jeszcze, a obrona załamałaby się. Na szczęście Niemcy nie wytrzymali. Zaczęli się cofać i w tym momencie nadszedł z pomocą pluton pierwszej kompanii. Odwrót Niemców stał się zupełny. Zostawili wielu zabitych i rannych. Z naszej strony został ranny sierżant Stodulski. Moździerze porucznika Tabora, przy których wiadomość o przeciwnatarciu niemieckim poderwała do gorączkowej akcji słaniającą się na nogach załogę, otrzymują od dowódcy 15 Pułku Ułanów o godzinie 5:45 wiadomość. 16 Baon zdobył i oczyścił widmo całkowicie. Poznali więc i Niemcy gorycz nacierania na obsadzone bunkry. Nie udało im się ani z 15, ani z 16 batalionem. Chociaż na widmie zostały ich kąśliwe, niewyplenione bunkry, przegrali bitwę o to wzgórze definitywnie. Ale pozostawała druga połowa amfiteatru. Małe San Angelo, a za nim duże San Angelo. Na lewo od nich 575, na prawo Passo Corno. I znów. To oni będą siedzieć za ścianami skalnymi, a my krwią broczyć. Bo oto już żołnierze 16 Baonu, ochłaniając z gorączki bojowej, widzą idący przez ich pozycję 17 batalion. Idzie natarcie na San Angelo, przydusić ogniem Passo Corno. Telefonuje do moździerzy porucznika Tabora, dowódca 15 Pułku Ułanów. Choćby kosztem amunicji przewidzianej na ognie obronne.
Zaczyna się drugie generalne natarcie.